Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Jesteśmy w Piotrkowie, czyli zaczynamy środę. I zanim powiem Wam o Mubi, zanim powiem Wam o ubezpieczeniu, zanim powiem Wam o linku, który znajduje się tam pod spodem do porównywarki ubezpieczyciela, to jest jeden bardzo ważny komunikat. W nasze ręce wpadło nagranie z pewnej nocy. Zobaczcie. Jeśli Ty też chcesz przeżyć magiczną noc w muzeum, to nie ma nic prostszego. Widzimy się 13 maja w najbliższą sobotę od godziny 18 w Otrębusach. Jeśli nie będziesz z nami na miejscu, oglądaj w internecie od 20:30. Zaczynamy transmisję na żywo i czeka Was całe mnóstwo naprawdę niezwykłych atrakcji i zupełnie niezwykłych gości. Otrębusy w sobotę czekają na Was. A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie OC dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, 150 zł w ciągu 30 dni wróci na wasze konto. Na samym początku chcieliśmy powiedzieć jedną rzecz. A oczywiście bo w trakcie musi mi się włączyć telefon. Na samym początku chcemy powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, której już się nie da wykasować, bo ostatnio Robert bardzo ładny dźwięk zrobił, prawda Robert? Operator Robert.
Ale bardzo ładnie było słychać.
No po raz pierwszy chyba od dawien dawna.
Bardzo, bardzo dobrze.
Więc Robert, jak dzisiaj <laughs> skrzanisz dźwięk, to będzie na ciebie. Dobra? <laughs> Dobra. Co lakierujesz? Mogę?
Dach od G-klasy, tak, chwilowo. Wyjątkowo teraz możesz.
Ale nie mogę dotykać.
Dotykać niekoniecznie. Znaczy tutaj folii możesz dotykać, w związku z tym, że dach jest lakierowany, raczej nie naśmiecimy tutaj za mocno. Auto jest duże, posiada, no, ma niezłe gabaryty.
Jak ty ją lakierujesz, ten dach?
Dlatego z drabiny. Dlatego robimy najpierw dach, następnie jutro zakleimy dach i będziemy lakierować całe auto. Jest całe łącznie z środkami, ze wszystkim jest do lakierowania. Zresztą to jest zmiana koloru, bo on był kiedyś zielony.
O, tych G-klas w ogóle robi się strasznie dużo, nie?
No, jest tutaj z 10 albo więcej.
Całe mnóstwo. No.
Łącznie z dwoma powypadkowymi
I to takie 55 i takie, tam pamiętam, z kompresorem jedna z takim zatarcem była, pamiętasz?
też.
Coś tam stało.
Wiesz co, aż tam nie wnikam, nie śledzę tego, co się dzieje na dziale mechanicznym. My dostajemy auto już w stanie takim dosyć zaawansowanym.
To jest niesamowite, bo słuchajcie, w MBL-u jest trochę jak w korporacji, wiesz, oni mają podzielone działania, pach, pach, pach i działa, nie?
No tak, to musi działać w przeciwnym wypadku. Oczywiście działy muszą współpracować ze sobą, natomiast gdybyśmy wszystko robili od początku do końca, my jako lakiernia, no to byśmy nic innego nie robili, tylko rozbierali te samochody. I może składali kiedyś.
No dobra, a kiedy będziemy...
Ale nie oparłeś się, <laughs> żeby dotknąć.
Nie, <laughs> wiem, dotknąłem, no wiem. A kiedy będziesz tutaj miał diabła?
Wkrótce. <laughs> No wkrótce, no. Na pewno jak Michał skończy, to będziemy pojedyncze elementy tutaj wnosić. Robić warstwy te wewnętrzne.
Quadrifoglio.
Już jest ładny.
812 już prawie, prawie.
Wciąż nie mamy części.
Naprawdę?
No, czekamy na jeden ślizg z zderzaka. No i czekamy, czekamy.
Piękny wóz, piękny. Siemano! Dzień dobry. No pięknie. Nie no, bo nagle Ryjek wrócił.
Wrócił. Jeszcze nie wrócił w takiej formie, jak powinien być, natomiast no, zaczyna to być podobne do Lambo.
Nie no, w ogóle wiesz, zaczyna być widać, że to jest przede wszystkim samochód. Dobra, a powiedz mi teraz tak, bo on ma zadarty ten nosek, nie?
W tym momencie ma.
A, bo czyli tak, to musimy jeszcze bardziej przysunąć, tu musimy...
Ale...
Zadarty nosek, mówisz do góry?
Aha.
One tak mają. Spójrz. Mówisz, bo tak, ta płaszczyzna jest pod kątem do pokrywy silnika.
Znaczy, tu on nie jest zadarty.
Tu jest okej.
Błotniki, dlatego właśnie położyłem tam poziomicę. Samochód jest ustawiony, teraz jest poziomowana karoseria.
Mhm.
No i jakbyśmy zgasili światło, to by było ładnie widać, jak ustawiałem te błotniki, żeby te lampy grały.
A zgaś światło. A zrobiłeś jakieś czary-mary?
Tak, tu jest laser i tu są takie małe ludzie. I te małe ludzie mówią, czy jest poziom, czy nie.
Okej. Jak oni tak przymkną oko, rozumiem to.
Tu mamy Tu są jeszcze mniejsze ludzie i one mówią, jaki jest wymiar.
Dobra.
Co?
Co?
No małe ludzie.
Ale poza tym dobrze się czujesz?
<laughs> Ja się martwię.
Dobra.
Po majówce nie bardzo.
A co on ci mówi?
Co on mówi?
Ten, on co on ci mówi?
A że to jest samochód. Na razie.
A, ale na razie ci nic nie mówi.
Tak. Na razie jeszcze nie.
Okej.
Głosów jeszcze nie słyszę.
Michał słyszy głosy.
A to nie dziś. Widzisz? Poruszyłem i popsułem przez ciebie. Zestresowałeś. O! Małe ludzie się denerwują.
Przepraszam, migają.
I migają. Jak są złe, to migają. Po tamtej belce widać, że jest poziom, nie?
Tak.
No. No i teraz jak zjeżdżam coraz niżej,
O, Robert, coś dla ciebie, ktoś zaczyna piłować.
Mam go uciszyć.
sobie kręcę sobie.
Nie, to zawsze jest twój...
Tam jest młotek. Weź, weź. Kręcę sobie korbencją. O. Teraz małe ludzie pokazują, że wloty są
Poprawnie.
poprawnie, tak.
Mhm.
Teraz małe ludzie jadą niżej.
Mhm.
O. Może być?
Nie no, idealnie jest.
No. I to właśnie robiłem przez 2 dni.
Okej. Okej.
No i teraz dlatego muszę sobie dorobić już takie porządne, normalne mocowania lamp, żeby była regulacja w każdej płaszczyźnie.
Bo teraz one nie są już jeszcze na tych prawidłowych mocowaniach, czy już są?
Znaczy są. Tylko że jeszcze nie ma regulacji zrobionej.
Okej.
W tym momencie...
Przestaw Michał w prawo jeszcze, bo zaraz, wiesz, będzie...
A, przepraszam. No bo się stresuję, bo wiesz, no, odpowiadam głową.
O, na środku to wycięcie jest akurat symetryczne, czy nie?
Dobrze. No.
Okej.
Znaczy no, poziomica nie leży pośrodku auta, ale tam widać, że jest, no widzisz, nie?
Mhm. Dobra, tutaj masz jeszcze takie brewki.
Tak.
Widziałeś.
To są te brewki. Brewki są trochę się rozwymiarowały z wiekiem, bo to jest karbon.
To są karbonowe?
Tak, to są karbony.
Co ty mówisz? Fuck.
Bo tej lepiej widać, bo się rozkruszyła.
Poczekaj, ja może...
Może to ja teraz już tego.
Mogę światło włączyć już?
Nie, ale ładnie wygląda.
Małe ludzie idą... Co?
I co, już?
Już spać?
Tak.
Spać. Dobrze.
Małe ludzie idą spać?
To małe ludzie idą spać, tak.
A ty ze wszystkimi narzędziami rozmawiasz?
Tylko nie, tylko z tymi, gdzie są ludzie. Czyli z tym i z tym.
A tu?
To jest Milky Way.
Okej, to jest Milky Way.
Tak.
Okej. Nie zjadasz.
No zastanowię się jeszcze.
Dobra.
Jak nie będą płacić, to nie będzie wyjścia. Nie ta strona, nie ta strona. To jest ta. Tylko że nie radzę wpychać, bo potem jej nie wyjmiesz.
Okej.
Ona jest nieco zwichrowana, ta lepiej leży na lampie.
Mhm, mhm.
Także jak się położy, to nawet widać. O. Ta się właściwie sama z siebie układa.
Te lampy w ogóle są do regeneracji, z tego co widzę, odbłyśniki, nie?
Odbłyśniki na pewno tak.
Okej.
No i trzeba usunąć stary klej, nie? I z tego, i z tego.
Chociaż trzeba byłoby zobaczyć, po ile one są nowe, bo może one są nowe do tego 300ZX-a, bo dla tych niewtajemniczonych lampy w Lamborghini Diablo pochodzą z Nissana 300ZX.
No tu jest hańbiący napis nawet, widać, nie?
Tak, i dlatego są brewki, żeby zakryć napisy.
Pod klejem.
Ktoś tam w ten
Dokładnie.
Naprawdę?
sposób komentował.
No widzisz?
A faktycznie.
Ale coś w tym jest, no.
Faktycznie. Więc albo byśmy spróbowali poszukać je nowe, no bo jeżeli jakby są dostępne nowe, to może fajnie byłoby. Albo też spróbować zregenerować, tak wiesz, na picuś glancuś od nowa.
Znaczy to szkła są bardzo ładne. Odbłyśniki są gorsze, ale szkła są ładne, więc
No bo co on przejechał? 50 tysięcy kilometrów, więc...
jest co ratować, nie?
Tak.
Szkła są świeże, tylko trzeba...
Jest co ratować, tam jest tylko zrobiona mała rzeźba, zauważyłem z tymi ksenonami, co były założone.
A, bo to były Zenony założone.
Tak, te chińskie takie.
Mhm.
To tam są poprzyklejane blaszki, żeby tak się trzymało w ogóle w miejscu tej żarówki w soczewce.
Okej.
Także, no i są pogięte trochę te druciki, ale to jest kosmetyka.
Byłem ostatnio w Słomczynie na giełdzie. Pamiętam tę giełdę, ostatni raz byłem na niej, bo a propos Zenonów mi się przypomniało, skojarzyłem. A byłem na tej giełdzie ostatni raz 15 lat temu, kiedy faktycznie było tam jeszcze całkiem dużo samochodów i faktycznie pamiętam taką ceremonię jeżdżenia o 5 rano, najechało się na giełdę do Słomczyna oglądać samochody albo sprzedać beczkę na przykład Mercedesa i zjeść golonkę albo szaszłyka. I to było niesamowite przeżycie. Dzisiaj nie ma tam już żadnych samochodów. A, stał jeden budyń, ale Passacie do sprzedania. Ale było tam chyba 5 samochodów czy 10 samochodów do sprzedania i to wszystko. Natomiast niesamowite jest to, że nadal są oczywiście wszystkie części.
Mhm.
Idziesz i sobie myśli, na przykład leży taka deska, do półka z tyłu, do golfa tam dwójki, trójki ze starymi głośnikami, wiesz, wywalonymi dużymi i do sprzedania. I tak jakby zastanawiam się, kto to kupi?
Nie wiem, nie wiem. Jeżeli chodzi o giełdy, to ja z kolei moje strony to jest bardziej Miedziana Góra. To jest moje dzieciństwo.
A nie, no to ja Słomczyn, to tam też była, tak?
To Kielce, nie? To tam jest giełda cały czas. No tylko że w tym momencie to są kury, kaczki, indyki i płyty disco polo.
Okej. Ale niesamowite, słuchajcie, wiecie co jest na Słomczynie? A cały czas tną w trzy karty.
Serio?
Naprawdę, idę sobie normalnie, wiesz, a tam wiesz, grupka ludzi, tu trzy karty, znaczy kubeczki teraz były, nie? Jakby pach, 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 tutaj szanowny pan, pan wygrywa i tutaj przybył jakiś tam starszy gość, który wiadomo, no przecież jakby wiadomo jak działa gra w trzy karty, który jest podstawiony, no bo i od razu się podchodzą inni, zbierają, zaczynają obstawiać. Ja myślałem, że te czasy już jakby minęły trzy karty, bo przecież wszyscy wiedzą jak to działa.
Tańczące myszki Miki też były?
Nie, ale trzy karty były.
I robili to zawodowcy, nie żadne, wiesz, przypadkowe osoby.
Myszka była. Czekaj, co jeszcze było charakterystycznego w Słomczynie? Bar pod czerwonym rękawem?
I piękne panie zapraszają, <laughs> pamiętasz? Zawsze <laughs> przez ten megafon.
To pamiętam.
Pięknie panie zapraszają. A czy autobus pod czerwonym rękawem? Nie, coś, pod czerwonym rękawem coś było też, no. <laughs> Tak. A propos Zenonów, to mi się przypomniało i a propos samochodów na sprzedaż, że Słomczyn miał taki klimat i wtedy te Zenony robiły robotę. Dziś wracamy do świateł, które są absolutnie normalne. Widocznie w Japonii też Zenony robiły.
Czyli co, tutaj H4 idą.
Nie, no oryginał, idziemy jakby...
Jakie? Nie, no czwórki to jest jedynka czy siódemka, nie wiem.
Oryginał.
Co powinno być w soczewce? Ja się nie znam, bo ja mam stary samochód.
To co?
Co powinno być w soczewce? Bo tu jest miejsce na oryginalną żarówkę, to tak jak powinna być.
No nie wiem.
Tylko że jest włożony ten żarnik z dorobioną blaszką wklejoną.
Nie, no to wiesz co, nie, to albo to zregenerujemy, albo jeżeli będą w normalnej cenie dostępne do 300 ZX-a, to kupimy, jak nie, to po prostu to zregenerujemy.
Tylko jeszcze pytanie, czy kupisz japońskie, czy europejskie? Bo one chyba były z kierownicą po normalnej stronie, nie?
Tak, oczywiście, oczywiście.
Były ZX-y.
A w Killerze przynajmniej przypadkiem Killer nie jeździł 300 ZX-em?
A faktycznie, no. On, faktycznie, on miał po lewej.
No oczywiście, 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 oczywiście. Dlaczego, skąd ten komunikat?
A komunikat był dlatego, że ja sobie wziąłem wolne na majóweczkę, a tu jest nie rób, nie zrywaj tego, bo to jest ważne.
<laughs>
A to jest po to, żeby każdy zrozumiał.
Robert, rozumiesz?
Tak, rozumiem. Ja to rozumiem.
To jest
I znam kontekst.
bo tu nie każdy rozumie. A po to, żeby każdy, to napisałem w takim języku uniwersalnym, takie esperanto lokalne.
<laughs> Lokalne Esperanto.
A to dlatego zrobiłem, bo tutaj włożyłem ceowniczka, żeby sobie rozmierzyć odległości rantów od osi koła.
Wiesz, że ta sprawa ma drugie dno i tak nie do końca mówisz prawdę w tej chwili.
Mhm.
Mówię prawdę.
Dobrze.
Po to, żeby nie ukręcić ceowniczka.
A nie, no to o tym tak, ale o genezie tego napisu.
Nie skręcaj. No dawaj, mów.
Nie.
No mów.
<laughs> Michał się czerwony zrobił.
To ja? A to z dumy.
<laughs> Jak twój Lincoln.
Tak. Jestem w kolorze Toreador Red teraz.
Ja jesteś w kolorze Milwaukee.
Milky Way, tak.
Więc wiesz.
No tak.
No dobra, powiedz mi teraz tak.
No.
Tu przycinamy to, rozumiem, tak?
Tak, to jest, no nie zdążyłem tego zrobić przed waszym przyjazdem, to jest zdjęty kształt stamtąd, czyli z tego błotnika mniej skatowanego.
To będziesz jeszcze obrabiał.
Tutaj jest odłożony. Co oni robią?
Nie wiem, spiskują.
No.
Wstydzi się spytać.
A, bo dzisiaj jest parada na Placu Czerwonym i przyszedł się pochwalić chyba.
Kolega.
A parada, a bo dzisiaj jest to dzień zwycięstwa w Rosji, dlatego wypuszczają cały czas drony na Kijów, tak, czy słyszałem.
Tak. A kolega jest z byłego Związku Radzieckiego, więc...
Naprawdę?
Tak.
Ale po dobrej czy złej stronie mocy?
Nie, no podobny.
No okej.
Nie będę taki. Dobra, tutaj muszę jeszcze trochę ją podpiłować, dlatego że w tym momencie ona na tym moim uchwycie jest troszkę wyżej niż tamta, ale to jest kwestia dosłownie na milimetra czy dwóch.
Mhm.
Więc to muszę trochę dokładnie wypiłować, bo tu też chłopaki zrobili z nadmiarem to, odtworzyli.
Mhm.
I tu muszą jeszcze dorobić. Ale to już jak przyjdą kompozytorzy, to <laughs> będę to wszystko wytykał, nie?
Ale ty jeszcze ciągle mi opowiadasz, że jak przyjdą kompozytorzy, to oni to zrobią, a potem sam wstajesz i to robisz.
Bo Robert powiedział, że masz łeb i... No nie będę mówił, bo się nagrywa, no.
Mhm. I że sobie radzisz po prostu.
To tego pana wina. No muszę... Nie, ale tak poważnie to ja tylko tnę i łączę. No widzisz, że ja nie odtwarzam tego, tylko tu gdzie przetnę, to jest to póki co tylko szczepione na kołeczki i jest sklejone, a jeżeli chodzi o odbudowę zgodną ze sztuką, to będą to robić oni.
Czyli chłopaki to będą go kończyć.
Ja tylko to muszę poustawiać. No i póki co faktycznie, no.
Niesamowite jest to, bo oni faktycznie przysłonili napis Nissan tymi brewkami. Ja się zastanawiałem, po co są te brewki. Ja byłem pewien, że brewki są po to ze względu, wiesz, na niedoskonałość dopasowania, wiesz, że tutaj na tym. A tu zobacz, no masz po prostu, Robson, widzisz to? Widać to? Masz normalnego Nissana, który jest zamazany klejem i na to jest nałożona karbonowa naklejka.
No i jest otwór odpowiednio większy w tym błotniku, nie?
Niewiarygodne.
Bo przecież nic by się nie stało, gdyby ten błotnik dochodził do końca lampy, prawda?
Tak, dokładnie, no to.
No.
Niesamowite.
Sam ZX przecież był taki opływowy bardzo.
I to jeszcze karbon zrobili.
Mhm.
Więc to nie kosztowało 2 złote.
Nie. No ale trzeba było jakoś tą hańbę Nissana ukryć. Taka marka dla ludu.
Ale z drugiej strony są przełączniki od Poloneza na elektrycznych szybach, więc to chyba już nie hańba, to już duma, nie?
A manetki od czego są? Od kierunku? To jest jakiś Anglik, czy co to jest?
Wydaje mi... Wiesz, że jak sobie popatrzę na to, to wydaje mi się, że przełączniki pochodzą z Transita. Starego.
Czyli angielskie, tak?
Tak mi się wydaje, wiesz? Trzeba byłoby zobaczyć po numerach i możemy spróbować rozkodowywać większość części do niego, bo faktycznie to pewnie wyjdą nam świetne numery z tego i tak jak w przypadku Murcielago jest i tak dalej, i tak dalej, ale wydaje mi się, że wszystkie przełączniki i sterowania to jest Ford Transit.
Nie, bo grzebałem w pudełku, szukałem sobie zamka od klapy bagażnika, żeby sobie się za to wziąć w kolejnym właśnie w kolejnym etapie, ale patrzę na przełączniki i mówię, coś mi się skojarzyło z czymś, tak?
No? Tak?
Takie znajome się stały.
No dobra. Dobra, czyli co? Jaki jest plan, chłopaki, działania dalej?
Plan działania jest taki, że dokończę to mocowanie lamp. Potem robię zamek maski. Muszę zrobić ślizgi jakieś przyzwoite, żeby ten zderzak się normalnie mocował, tak jak powinien, a nie tak jak był wcześniej.
Mhm.
Bo to wcześniej to była rzeźnia pod kompozytem, no to pamiętasz.
Tak. No wiesz, tutaj jakby to całe dopasowanie, żeby, bo pamiętasz, tutaj też ta woda też wchodziła, wilgoć wchodziła to, pod spód.
Mhm.
I to są takie rzeczy, które nam dochodzą.
No, jeżeli chodzi o zderzak, on też jest w tym momencie już jest całkiem równo. Tu się znów można małych ludzi spytać.
Mhm.
Jak patrzysz nawet po środku tego otworu, tutaj, no to tu masz 181, no to podejrzewam, że będzie jakieś tam 4 mm różnicy między jedną a drugą stroną. Na tym etapie, gdzie jeszcze nie jest wyrównany.
Słuchaj, jedną rzecz bym sprawdził.
No. 185, także no.
Jedną rzecz bym sprawdził.
To są śladowe różnice w tym momencie.
Czy przypadkiem on nie jest za bardzo tu w ten sposób? Wiesz, o co mi chodzi?
Znaczy Robert chyba ma rację, jeżeli chodzi o to.
Spójrz na pozostałe auta.
On w tym momencie jest cały ustawiony, on leży równo z błotnikami. Tutaj chłopaki trochę nadłożyli jeszcze, dlatego jak położysz poziomicę, to lekko widać, że jest ta strona podniesiona, ale to też są milimetry.
Mhm, dobra, poczekaj.
Także ten zderzak w tym momencie jest tak jak powinien.
Oprócz tego, że ma półokrągły rant, to spójrz na to zdjęcie. Jest on taki no, nawet...
No tutaj to w ogóle nie pasuje.
No nie, no to tamto, to nie bierzmy tam tego pod uwagę, natomiast tutaj widać, że...
No dobra, ale to jest samochód, który stoi w muzeum, jest pokazowym samochodem, ale zobaczcie, co się dzieje tu.
Tak, ale kąt zderzaka jest taki jak u nas, czyli tutaj jest praktycznie w poziomie, tu jest troszkę, sprawia wrażenie, że jest wyżej i tu znów jest w poziomie, więc no. Zrobimy wszystko, żeby to optycznie było jak najlepiej, natomiast na tą chwilę mamy odtworzone to 1 do 1, no i jest. Jest tak jak fabrycznie.
No dobra.
O, jak ten czołowy rant jeszcze tutaj zaokrąglimy nieco, to troszkę optycznie to zniknie, natomiast wygląda to tak, jak wygląda. Bardzo, bardzo kwadratowy mamy ten rant i dlatego to sprawia wrażenie takiego.
No właśnie, bo to jakby ja mam to wrażenie, wiesz, takie na ten.
Tak, tak, no ale przyjrzyj się tam, też porównywaliśmy to wszystko i jest to bardzo podobnie.
No dobra, zobaczymy wobec tego.
No tu jeszcze jest trochę modelowania. Ten rant trzeba zebrać ostry, bo też psuje, jeżeli chodzi o pomiary tego wszystkiego, to też mieli, bo tu jest na ostro, tu jest na gładko zrobione.
Mhm.
Także jeszcze takie drobiazgi.
No dobra.
Ale już ten przód stoi ładnie i patrzy prosto.
Ale cieszę się, że przetrwaliście weekend majowy. Po weekendzie majowym on zaczął patrzeć.
No robiłem co mogłem, ale przetrwałem.
No.
No i
I to nie tak krzywo z gęby, tylko na razie się patrzy.
tu jeszcze z tego zderzaka o tyle za dużo w naszą stronę, to jest do ścięcia.
A tak.
Tak, to nawet jak staniesz auto, to widać.
I będzie baja.
Nie?
Super. Dobra, chłopaki, to co? Wpadam za tydzień.
Tak.
Mhm.
Tak?
Dobrze.
Tak. Tak.
Szerokość.
Na Noc Muzeów jesteście? Przyjeżdżasz na Noc Muzeów?
Gdzie? Ja nic nie wiem.
W Otrębusach, 13 maja, w sobotę.
To jest ta sobota?
Wpadnij, weź Maria. Przyjeżdżaj 13 maja w sobotę. Wieczorem, po południu.
Wpuszczą mnie?
Wpuszczą cię.
Twarzowe zapłacić.
Powiedz, że znasz Piaska na przykład, albo...
Razem zapłacimy.
Puszczą cię. O, widzimy się. Cześć, chłopaki.
Cześć.